Mierzamy sobie tak mniej więcej, żeby było z 18 cm tej podsypki. A gdzie się tak nauczyłaś robić?
Widzów masz.
No, chociaż takich.
I został nam taki kawałeczek. Tak to wygląda. Jak się wszystkiego nie zrobi naraz, tak jest.
Ale przeboje. Wszystko, co niby zajmuje mało czasu, to zajmuje wieki.
Tak to wygląda. Witamy w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku zobaczycie, jak mieszamy beton z piaskiem, żeby uzyskać suchy beton, tak to się nazywa. No i jak kładziemy obrzeża. Więc zostańcie i dopingujcie, czy nam to wyjdzie, czy nie. Sama jestem ciekawa. To do zobaczenia. Zaczynamy. No i co? No, zaczynam mieszać pierwszą turę suchego betonu i wygląda to tak. 4 szpadle piasku i 1 szpadel cementu. Trochę wody, tam wymiesza się i tak będziemy lecieć. Każde obrzeże. Ale tych obrzeży mamy ile? Nie wiem, z 20 będzie jak nie więcej? No dobra, lecimy.
Tak jest na tyle mokry, że pewnie będzie trzeba tam bardzo.
I dałam 4 szpadle piasku. Tu, jak widzieliście, doniczką brałam z worka, bo ciężki, i będziemy mieszać. Padał deszcz, to jest mokry piasek. Może nie trzeba będzie wody wlać. W razie co, to dolejemy trochę wody. I tyle. Matek by robił po 8 na 2, ale dla mnie to jest za ciężko, to robię 4 na 1.
Tak.
No i tak to będzie. Wsypaliśmy na spód suchy beton. Matek tu wyrównuje trochę.
Trzeba teraz tak jak patrzyłem na internetach. Tak na 18 centymetrów, żeby zostawić, żeby jeszcze trochę to ubić, nie?
Dobrze. I co? Bierzemy krawężnik. Zobaczymy, czy będzie pasował, bo on będzie na równo z trawą. Większość ludzi to zazwyczaj ma powyżej, ale mamy na równo, bo chcemy na równo z tymi płytami. Przeciągnęliśmy sobie wcześniej ten sznureczek. Tu jest na równo, tam trzeba trochę ubić. O, trzeba gumowy młotek.
Sznurek. I teraz do sznurka trzeba. Tu. Tu już jest.
To nie jest za wysoko. Trzeba będzie chyba to wyrwać, tą trawę trochę?
Nie.
Dobrze, zobaczymy na sam końcu. Dobra, ja idę robić następną turę. Syp ty, bo jak zaraz ja sypnę, poleci.
No i tak, generalnie to jest bardzo proste. Mierzamy sobie tak mniej więcej, żeby było z 18 cm tej podsypki, po to, żeby tam resztę dobić delikatnie, ale też bez przesady, bo wiele się nie ubije. Z tego, jak widziałem na filmikach, trzeba zabrać spod tego, żeby się płyta nie połamała. No i kładziemy. Ups. No i co, patrzymy sobie do sznurka, co tu się dzieje.
Wrócili. Matek robi siódme obrzeże.
Uciekaj.
O, tak to wygląda. Idzie, idzie. Tylko jeszcze trzeba będzie zaoporować. Tak to wygląda. Tutaj zaoporujemy. Tu też. I niestety, jak widzicie, trochę tutaj jest podwyższony poziom tej ziemi. Tu jest ok, ale tam dalej. I trzeba będzie ją trochę wyciąć tu.
No niestety nic z tym nie zrobimy, dlatego że wcześniej tutaj sypaliśmy ziemię, a dopiero nie robimy.
Tak, i sypaliśmy na oko, a ktoś by mógł pomyśleć, ale to nie przeszkadza, można podnieść. Nie, nie możemy podnieść, bo jakbyśmy podnieśli, to byśmy nie otworzyli furtki. Bo by wtedy krawężniki nie były obrzeża dotąd, tylko na przykład dotąd i furtka by się nie otwierała. Więc to jest wszystko zależne od kilku czynników. Jakbyśmy to podnieśli do góry, no tak by to wyglądał taki ząbek stojący. No nie, no jest taka opaska, polecieliśmy tak wcześniej, no i dostosowujemy na równo. Po prostu się zetnie trochę tu tą przednią warstwę i tyle, co się będziemy.
No, dawaj młotek, jak już tu jesteś.
Gumowy młotek. Trochę tu ubijesz.
Najgorsze jest w tym, że tutaj te końcówki, one widzicie, dolegają bardzo do siebie te, a od góry odstaje. Matek mówi, że mu to nie przeszkadza. Mi też to nie przeszkadza, ale widziałam na różnych filmikach, że ktoś na przykład tą końcówkę wybija młotkiem i tu jest dziura, tu jest dziura i one bardziej wchodzą w siebie i tutaj nie ma tej szpary. Coś w tym stylu. Jeszcze zostały trzy. Polecimy tu, czyli co? To będzie raz, dwa, trzy. Tutaj zabraknie chyba półtorej. O, za dużo chyba, nie? No i tak trzeba właśnie robić. Trochę dosypać, trochę odsypać, no i równać. Jak się da, to się da, jak nie, no to trzeba kombinować. No i tak właśnie se lecimy. Dalej, dalej, dalej. Ja tutaj mieszam suchy beton, a Matek właśnie tak jak widzicie tu robi. Puka, wymierza, przymierza, żeby było na równo. Spadek mamy ze strony drzwi do furtki tak mniej więcej o 4 cm, <laughs> a ja chciałam mieć 2 mm.
4 cm. Nie, 2 mm na metr wychodzi, 3.
No to, no ale jest spadek.
Nie jest dużo, ale...
No i dobra, i tak właśnie będziemy robić. Zobaczymy się już, jak położymy te jeszcze trzy tamte, co leżą. Dobra, i co? Krawężników mieliśmy 10 położone. Już z tej strony, jak widzicie, daliśmy cement, posypkę cementową i teraz z tej strony Matek ładuje. O, tak to wygląda i zobaczcie, co teraz będzie robił Matek. Z tej strony jest tyle, dlatego że tutaj ziemię damy, żeby była trawa.
Teraz co mam robić, tak?
A z tamtej strony Matek robi taką właśnie skośną ścianę. Zaraz polejemy to też wodą. I to wygląda tak. Tutaj mamy taką wąziutką. O. I tak, o.
A gdzie się tak nauczyłaś robić?
Ty mi powiedziałeś. A gdzie indziej miałabym się nauczyć? O, patrz, widzów masz.
No, chociaż takich.
<laughs> No. Kalisi, Kalisi. Już, już, nie, bo ty zaraz wejdziesz. Ja już widzę twoje predyspozycje. Patrz, patrz, zaraz do tego cementu wejdzie. Możesz wziąć tamtą sepackę, co przyniosło. Może będzie ci lepiej tak bokiem.
Co pewnie
O, widziałeś. To nie musi być aż tak, nie wiadomo jak równo od linijki.
tak, jego tak trzeba zeszklić, wiesz?
Żeby taka skorupka się zrobiła jakby.
No.
No.
Jeszcze będzie trzeba to raz zlać wodą troszeczkę i jeszcze raz tak. Bo to też trzeba wciskać trochę, nie? Wiesz, o co chodzi?
Tak, tak, trochę mocniej, bo on musi się tam jakby trochę ułożyć.
Tak. Oby tylko deszcz nie padał.
Nie, no chyba dzisiaj nie będzie. A jak co, no to trzeba to czymś przykryć, ale nie mamy czym. No dobra, ale tak to właśnie wygląda i tak działamy dalej.
Dzisiaj kolejny dzień jest. Bardzo mocno wieje wiatr. Zrobiliśmy obrzeża. No, słyszycie, jak wieje. Tutaj to jest z jednej strony i z drugiej trochę. O, tak to wygląda. Tam zalane, tu zalane. I został nam taki kawałeczek. Może dzisiaj zrobimy, ale nie wiem, bo tak wieje wiatr. Tutaj jeszcze jeden, dwa, trzy i tu będzie czwarty. I obrzeża będą skończone. A ja może spróbuję kilka taczek zwieźć tego piasku tutaj. Tak to będzie wyglądało. Już całkiem inaczej wygląda niż tu. Jeszcze będę musiała tutaj ziemi powsypywać, trochę przeciąć tą trawę tu, żeby wyrównać. No i posiać trawkę. No i tak to będzie właśnie wyglądało. Tak lecę dalej. Zobaczcie, tak to wygląda z tej perspektywy. Matek buruje. Tutaj piaseczek wysypany.
Co robisz?
Pokazuję, jak tu burujesz. A to z tej strony, o tu ode mnie też będziesz to robił?
No też.
Ja pierniczę.
Tu obrzeże musi wejść.
Widzicie, jak to jest? Na początku się robi, jak się wszystkiego nie zrobi naraz, tak jest.
O kurde.
I to był też suchy beton.
O kurde, ale tam odleciało.
Co? To trzeba będzie zalać tam.
Tu teraz się wesprze znowu na tym betonie, co obrzeża będą, wiesz?
No i dobra. O, Matek przecina krawężnik. Ten już wstawiony i ten robi docinkę tu. I będzie cały ciąg zrobiony. Ty nie patrz. O, a ty tak pod skosem to cięłeś, widzę.
Muszę jeszcze to liznąć, bo nie wiem, czy nie będzie przeszkadzało.
O, jaka lekka teraz.
Idziemy, idziemy. Ciekawe, czy będzie pasowała.
O kurde.
Zaraz zobaczymy.
Ale przeboje.
Coś tutaj nie gra.
Co za bardzo na ścisk.
No.
Kurde, no i co?
Może szlifował teraz. No w ogóle sznurek już można też.
Poczekaj, jeszcze chwilkę.
Tutaj wchodzi, nie nawet. Prawie myślę, tutaj się wyprostuje. Podniesie. Ja myślę, że będzie okej.
Trzeba podszlifować, przynieś mi fleksę.
A Tomek, odejdź. Ty tutaj jesteś pomocnikiem numer 2 po mnie.
No lepiej troszeczkę.
No dobra, to. Zobaczcie, jak Matek ostatni kawałek z jednej strony dokończy w końcu. Jutro będzie można wszystko zasypać piaskiem.
Ale chyba mi się za dużo przesypało. Miarka, widziałaś gdzieś miarkę? Tam podać. O, mało. Tak. Tutaj deczko za wysoko. Something like teraz. Nie?
Teraz będziemy robić dziurę na ten kabel, bo trzeba go gdzieś przetransportować. A on, Matek będzie właśnie robił tu dziurkę w tej rurce. I ten kabel wyjdzie gdzieś górą, gdzieś tam.
No.
Będzie czekał kiedyś na swój moment, jak będzie może użyty. Opada też, patrzcie. Aha.
O, masz.
Co?
Bateria. O, czwórka jest.
O. Podmienimy. Jak zwykle, tak jest zawsze, nie? Jak widzicie, już zrobione są obrzeża z tej strony i z tamtej. A nie te przysięgnie, nie chcę.
No i co? I się zagina do góry. Jak mam to zrobić teraz? Wszystko, co niby zajmuje mało czasu, to zajmuje wieki.
No niby taki sztywny ten drut, kabel, a nie, jest, chce iść. Dobra, wpuściliśmy sznurek na dół. Matek teraz ten kabel zawiąże ze sznurkiem i go wciągniemy może do góry.
Nie może.
O, on se tu krewkę zrobił jeszcze. Pokaż. O.
Kapiasz. Przejdzie to?
Bo zaraz będzie pewnie ciemno.
No tak. Dobra. Powoli tak wciągaj.
Mam.
Dawaj, dawaj, ciągnij, ciągnij.
Hurra, wyszedł kabel. Ja już idę mieszać, bo jeszcze musimy tu podsypać z tej strony, zrobić tutaj krawężnik.
No to trzeba.
I dzisiaj koniec, bo za pół godziny będzie ciemno, więc lecimy.
To jest obowiązek.
Pokażę wam, jak już zrobimy, bo musimy się śpieszyć. Pokażę wam, jak wyszło w całości.
Krawężniki są zrobione. Tutaj tylko trzeba ziemię wsypać, tu piasek. Tak to wygląda. I można kłaść kostkę, mówiąc szczerze. Jeszcze tu posypiemy chyba cementem suchym. Ten odcinek już się na tym etapie zakończy. I co? Zapraszam do następnego odcinka. Jeśli ciekawi Was, jak będzie wyglądał efekt końcowy, jak ta kostka wyjdzie, czy będzie na to w ogóle szło, czy nie, to zapraszam. No to pa. Miłego dnia życzę.